Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w tryb Build Battle, także od razu przejdziemy sobie do jakiejś arenki. No i dobra, 10 sekund do zaczęcia się gry mamy. Zobaczmy, co to będzie za temat. Bałwan. O, ja na pewno zrobię bałwana. O Jezu. Śnieg, dawaj mi to. O ludzie, naprawdę mam zbudować bałwana. Chwila, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No pięć i sześć, dobra. Jak zrobić bałwana w Minecrafcie? Będzie kwadratowy, niestety. Nie umiem zrobić bałwana. Totalnie nie umiem zrobić bałwana. Ale fajny temat. Aktualnie, taki aktualny do świąt akurat się trafił. Tyle. No kurde. Pyk, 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 tu, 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 tu. Dawaj, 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 szybciej. Nie tak, kurde. Dobra, tyle. I to będzie już taka góra. Okej. Pyk, pyk, dobra. No i tu mu głowę jakąś zrobię, jakąkolwiek. No come on. Trochę będzie mały, ale trudno. <clears throat> Nie wiem co. Przycisk, nie guzik. Co ja mam z tym guzikiem? Nie no, takie słabe, słabe. Płotek. Były. W sumie co za różnica, jaki? Słabe i tyle. <laughs> Ta. To ma być bałwan.
Nie wiem. Nie, zrobię prosto. Trudno. Słabe to mi wyszło. Ale trudno. Ej, dobra. Tu są 3. Tu też są 3. No i dobra. Tylko co mi? 2 minuty mi zostały. O ludzie. Będę coś robił. Nie przerwę robienia czegokolwiek. 2 minuty, no właśnie. Tego ćmę śniegiem przez te 2 minuty w koło. To się wszyscy tutaj piszą GG na czacie. <clears throat> Chyba więcej mi zejdzie na zbudowaniu wokół tego śniegu <laughs> niż na zbudowaniu tego bałwana całego. Nie podwójny, pojedynczy ma być. No i dobra. Ale temat może być, mimo tego, że mi nie wyszedł ten bałwan. Chyba że da się tu na śnieg zrobić chwila. Bierz podłogę. A jest śnieg. Co jest? Ale tego tu nie miało być. No i dobra. Super. Co to ma być? Jaki bałwan? Ludzie. Nie mam krzywo guziki. Trudno. A to zrobię podwójny rząd i co mnie to? <laughs> Jezu, tragedia. Jak to tak można było zbudować? Teraz można sobie pominąć, bo już nic nie wiem. Nie wiem, co tu w ogóle. Chyba że nie. Cze, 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 cze. Cze, cze, cze. Dawaj mi to. Nie wiem, co ja z tym zrobię. Już marchewkę mu dam i trudno. Jak ktoś zrozumie, to gratuluję. Nie, jednak bez tego. Trudno. No to sobie poczekamy. <laughs> Jezus Maria. Nie mogę na to patrzeć. Nie, nie, nie. To było słabe. <laughs> No trudno. Dobra. Co to jest? Papieros. Aha. No i tyle. W temacie. O kurde. <clears throat> To jest dobre. Mi słabo wyszedł. <laughs> Będę na ostatnim miejscu. Już wszystko inne, co według mnie było teraz, to jest lepsze. Nie wiem co. To samo. Dobra. Sorry, ale głowa ci nie wyszła. Wszystko poza głową ci wyszło. I te ręce też od głowy odchodzą. Trochę nie trafiłeś, gościu. Aha. <laughs> Super. No, Polska rządzi, ktoś się nazwał. <laughs> Ta. A, topi się. No, nie zdążyłem. Teraz zaczaiłem, że się topi. Ja to trudno. A temu to. I tyle. Czarny nos, no w sumie. Czwarte miejsce, czy kogoś porąbało? No i dobra, fajnie było. Fajnie się budowało. No to okej. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!